Siemaneczko, tu Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale. Witam Cię w podsumowaniu MKG Skylake ATX 12.2015. Jak widzisz, komputerek jest złożony, gotowy, przetestowany, podkręcony, przetestowany, sprawdziłem na kilku grach. Wiesiu trójka chodzi bardzo ładnie, najwyżej pokażę za chwilę. Puścimy sobie testowego benchmarka. Mam nadzieję, że się nie wysypie. <laughs> Nie wysypał się ani razu. Znaczy wysypał się przy 4,8. O, może tak, 4,7. Na 4,7 procka pociągnąłem i co ciekawe, temperatura, którą największą widziałem, czy to przy... Nawet nie czy to przy Prime widziałem 60 stopni najwięcej, przy Intel Burn teście widziałem chyba 81. Do 100 mi się nie udało dojść, <laughs> pierwszy raz. Jednocześnie jeszcze dobiłem AIDą Stability testem, także przetestowałem kompa wzdłuż, wszerz, w poprzek i w każdą stronę i chodzi naprawdę bardzo dobrze. Jestem w szoku. Chłodzenie też bardzo fajnie się sprawia, jest cichutkie, bezgłośne praktycznie. Pamięci XMP ustawiłem 2666 i śmigają. Karta graficzna też bardzo ładnie chodzi. Zresztą jak widać, tu 120 klatek kręci na ultra bez antyaliasingu. A z antyaliasingiem kręci tam 60 parę. Także 60 klatek macie i podobnie z Wiedźminem. Zaraz pokażę zresztą. Wszystko na maksa włączone, Hairworksy, wszystko. Wszystko na Uber, wszystko na wysokie, co trzeba, dociągnięte do maksa. Oczywiście ilość klatek nieograniczona. I tam dobija do 60, przeskakuje czasem powyżej 60 klatek, jak się wszystko na maksa włączy. Także bardzo ładnie to chodzi, bardzo płynnie. Nie mam się do czego przyczepić, naprawdę. Komputer wyszedł bardzo fajny. Może powiem jak go... Tak, bo w piątek go robiłem. Sobota, niedziela generalnie tak jest z poprawkami po zainstalowaniu systemu. Szły poprawki do Windowsa, bo zawsze robię tak, że najpierw aktualizuję, znaczy wgrywam system, sterowniki, poprawki, oczywiście zabezpieczam ESET Smart Security, podłączam do sieci i ściągam aktualizację. No i trwało to 2 dni. <laughs> Mam bardzo szybki internet, ale chodziło to przez ten weekend po prostu. Nie wiem, czy to święta, więcej ludzi siedzi, czy coś. Aktualizacje szły po prostu tak długo, że to się w pale nie mieści.
Co było, no 2 dni, sobota, niedziela, praktycznie komp cały czas stał i co przychodziłem co jakiś czas, patrzyłem, są, dobra, reinstall, znaczy nie reinstall, tylko restart i szukamy nowych aktualizacji, nowe paczki się pojawiają, znowu instalowanie ileś tam czasu i tak 2 dni. No dobra, to w poniedziałek, jak już wszystko poaktualizowałem, wszystkie sterowniki były też aktualne, wszystkie nowe wrzuciłem kompa na testy stabilności. No i pochodził cały dzionek. 109 klatek FPS-ów, score 4563, minimum 47, maksimum 203. Zapiszemy sobie tutaj chłopakowi ten test dodatkowy, trochę testów tu jest. Zawsze zostawiam klientowi taki pliczek. A teraz możemy Wiesia zapalić. Zobaczymy, jak Wiesiu sobie będzie chodził. Temperatury może jeszcze zobaczymy. 4,7 podkręcono oczywiście. Temperatura minimum jest, maksimum, przepraszam, 80 stopni, nie? Wentyl chodził maksymalnie na 48%. Zasilanie maksymalne, co? 0, 1, 2, 1, 8, 0. Także tak wygląda, jeśli chodzi o teścik. A teraz pogonimy sobie Wiesia. W poniedziałek puściłem, kontynuując temat, w poniedziałek puściłem na stabilne, testy stabilne. Poszło, nie poszło? Może nie kliknąłem. Nie, puściłem. <laughs> Drugi raz. Dobra. Puściłem 2,5 tysiąca klatek w menu. W poniedziałek puściłem na testy stabilności na stokowych zegarach, na stokowych pamięciach. Cały dzień. Wtorek bawiłem się OC. Doszedłem do 4,7. Chodzi nieźle. I znowu testy stabilności. Cały dzień. Bez zająknięcia. Naprawdę jestem w szoku. No na 4,8 się kładł, więc zostawiłem 4,7. Następnego dnia bawiłem się grami. Także od rana tłukłem różne gry. A akurat noc mamy, a jaka szkoda, byłoby zachód słońca jakiś ładny widać czy coś. 62 klatki teraz pokazuje, 58, 6, nie wiem, czy nie widzi, pewnie nie widzicie, nie wiem, może widzicie tutaj w rogu. 58, 57, 65, 70. Także wszystko na maksa. Kurde, no słabo, że noc jest, bo nic nie widać. <laughs> Weź tu wyjdź gdzieś, czekaj, nie tędy. No, tylko do wody wejdziemy zaraz, nie tu. No noc jest, to nic nie widać. Ja pierdelam, <laughs> ale trafiliśmy akurat na Wieśka w nocy. Wiesiek chodzi w wodzie. No, 57 klatek pokazuje. Zaraz się utopimy, o, płyniemy, dobra. Ale nie wiem, czy wy to w ogóle widzicie. Hardcore. Dobra, przejdziemy sobie kawałek. No i bawiłem się w środę grami. Temperatura maksymalna karty 81 stopni, procka 70 chyba widziałem, przepraszam, nie, w grach nie widziałem, 70 nie widziałem, 60, chyba 61 maksymalnie widziałem w grach Procka, Grafę 81, no bo to referent, to wiadomo, dobiła do maksa. Furmarka też robiłem, Furmark mnie zdziwił, bo chyba nawet nie doszedł, chyba Furmark był 70 stopni, także byłem w szoku. No i co, gra śmiga, buczy, mam nadzieję, że będzie długo chodziło i ładnie. Nie mam się do czego przyczepić, naprawdę, wszystko chodzi dobrze. Zresztą co tu może chodzić źle, no. Wszystko ładnie, pięknie zasuwa. Pytacie mnie o poradniki podkręcania. Nie robię tego, bo jest tego za dużo w sieci, a to jest tak proste, że i tak nudne, <laughs> że po prostu mi się tego nie chce robić. Nawet jak mnie będziecie namawiać, to nie zrobię. <laughs> Niech coś zostanie w niewiedzy. Indywidualnie oczywiście, bo tam dostaję od Was pytanie, indywidualnie jakby ktoś chciał przyjechać na naukę podkręcania, to oczywiście to jest możliwe, odpłatnie oczywiście. <laughs> No, a jakbyś chciał MKG, zgłoś się. W grudniu już się chyba nie wyrobię, bo miały się dwie osoby jeszcze zgłosić, ale jeden się zastanawia, drugi nie wiem, czy zrezygnował, czy nie. Także może będę miał trochę więcej luzu, może będę mógł coś ponagrywać więcej. A jakbyś chciał MKG, to daj znać. Pewnie w grudniu się już nie wyrobimy, ale w styczniu możemy już coś, możesz już sobie miejsce na styczeń rezerwować, a może tak. No. To co? To by było na tyle. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że takie podsumowanie Wam się podobało i w ogóle cały projekt Wam się podobał. Możecie sobie z tego skorzystać, pouczyć się i tak dalej. Mam nadzieję, oglądajcie te materiały, a nie tak jak ostatnio na grupie. Ktoś mnie pyta o to, jak aktualizować BIOS, jak ja w każdym projekcie pokazuję, jak aktualizować BIOS i wystarczy obejrzeć jeden z nie wiem ilu, 5, 7, 8 materiałów, które już takie przygotowałem na przestrzeni czasu, jak prowadzę kanał i w realizacjach projektów MKG. Także po to to robię, dla Was. Oglądajcie. <laughs> Ja już wiem, wy możecie się dowiedzieć czegoś nowego. No, tak kontynuując podsumowanie, to by było na tyle. Gdyby coś, pisz tutaj w komentarzu, jeśli chodzi o materiał dotyczący, o komentarz dotyczący tego materiału. Jeśli chcesz mi zadać jakieś pytanie albo wrzucić mi swoją konfigurację, to proszę, nie wrzucaj w komentarzu, bo i tak go wyrzucę. Takie rzeczy proszę przysyłać na maila mcszakal@gmail.com albo pisać na grupie na Facebooku. No, to już w końcu byłoby na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, trzymajcie się, do następnego razu. Już w przygotowaniu następne materiały. Cześć. Szakal out. <laughs>